Cześć, dzień dobry ludziska, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2017. W dzisiejszym odcinku, jak sami na ekranie możecie zauważyć, już siadamy, zasiadamy do naszego New Hollanda CR 10.90 i się zajmiemy żniwami, tak, żniwami, żniwa sojowe będą. Już na wstępie wam powiem, że żniwa sojowe. I ogólnie na wstępie też również was chciałbym przeprosić za to, że nie było w sobotę odcinka. I w sobotę miał być live'ik. Nie, w piątek miał być live, ale wyszło tak jak wyszło, że nie było live'a. Miał być, pierwszy zaplanowałem na 19:30, nie odbył się. Później rozpocząłem coś, było w pół do dziewiątej live'a. Rozpocząłem. Tak, w pół do dziewiątej rozpocząłem live'a. Czekajcie. Okej. W pół do dziewiątej rozpocząłem live'a i wyszło tak, że zaraz musiałem kończyć, ale niestety, przepraszam bardzo, ale to bardzo jeszcze raz wszystkich za to, że tak wyszło. No po prostu nie moja wina, <clears throat> że tak powiem. Ale naprawdę bardzo, ale to bardzo was przepraszam za to, że się tak stanęło. I za to macie dzisiaj odcinek, będziecie mieli, nie wiem ile minut wyjdzie, ale tyle ile wyjdzie, tyle będzie. Ale jeszcze raz was bardzo, ale to bardzo za to przepraszam. Ale no nic. I poza tym tak. Tutaj sobie będziemy się kosili tą soję, troszeczkę sobie my pokosimy, później pojedziemy sprzedać pszenicę albo jęczmień, jeszcze nie wiem które. Jedno z dwóch na pewno pojedziemy, sprzedamy. Tutaj wszystko było zasiane poza odcinkiem, więc jak sami pamiętacie, choć może to kosiłem na odcinku, nie wiem, nie pamiętam. Mamy 337 tysięcy. Zaraz będę chciał zakupić, właśnie jak sprzedam, to nie wiem czy mi starczy, czy mi nie starczy, ale nowy kombajn bym chciał zakupić, bo mam pieniądze, że tak powiem. Tutaj sobie objedziemy raz my dookoła tym kombajnem. Tak jak zawsze zresztą to robię. Objedziemy raz dookoła i będzie gitara, siema, łokieć, pięta, nie ma klienta. Ogólnie możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo nas już jest prawie 450, więc to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. No właśnie dzięki temu live'owi przyszło nas aż prawie 50. Tutaj, jak sami możecie zauważyć, nadal jest ten błąd. No się buguje, ale to jest spowodowane właśnie tym fendikiem. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Tak to czasem się zdarza. Tutaj sobie przejedziemy tak, tutaj w lewo teraz pojedziemy. I później puścimy pracownika czy coś w tym stylu. Opa, okej.
O, już jest ładnie. Jedziemy, mamy już 30%, więc pewnie objedziemy dookoła i tak, żeby był jeden pełen kombajn i się odsypiemy, czy coś takiego. Tam fendt stoi, jeszcze mam drugą przyczepę, to bynajmniej tyle. W międzyczasie sobie odwiozę, bo to mamy hedaż do Gomez Ridge Acres. Mamy zawieźć tą pszenicę. Pszenica albo jęczmień jest dobra, bardzo dobra cena. A buraczki niestety sprzedałem po niskiej cenie, bardzo niskiej, bo teraz właśnie jest o stówę droższe i się wszystkie ceny pozmieniały, bo przyspieszałem czas, żeby mi wszystkie zboża urosły i wyszło tak, że jak wyszło. Wyszło tak jak wyszło i wszystkie ceny mi pospadały, niestety. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Tutaj przejedziemy raz i puścimy pracownika wtedy. Myślę, że jako tako będzie już jeździło. Ale to zaraz żniwa, czemu by nie, jak mogę. No dziękuję, mieliśmy pod piątkową serią aż prawie ponad 70 wyświetleń, 8 łapek w górę, o ile się nie mylę. Więc na mój kanał to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Lub nie wiem, czy kupię kombajn, albo sprzedam siewnik ten jeden i kupię ten drugi. Wiecie, o które mi chodzi. Mam taką nadzieję, że wiecie. Raczej powinniście wiedzieć, o które mi chodzi. Ale to jeszcze nie wiem, zobaczymy, ile dostaniemy pieniążków, bo to jest najważniejsze raczej. Ile pieniędzy dostaniemy. To jest jęczmień. Mamy za 787 w Golden Pacific Grain. To jest tutaj niedaleko. Teraz buraczki są po 348. Jeszcze słonecznik jest w dobrej cenie w sumie i tyle. No i ta pszenica. 752, tak, 767 nawet. Więc cena jest bardzo dobra, a reszta to jest słaba cena. Kiszonki też jest dobra cena, ale nie potrzebujemy. Mamy tak ogólnie zasiane, zaraz wam powiem. Na polu numer 20 jest słonecznik, nie, kukurydza. Na polu numer 26 jest pszenica. Na 22 jest rzepak, na 28 również jest rzepak, a na 14, 15, 12 i 16 jest soja, więc soi będzie w tym roku bardzo dużo. Ale poczekamy, jaka będzie cena i w sumie tyle mam. Ale możemy później zakupić, chyba że zakupimy jakieś pole. To wie, zobaczymy, jak to wyjdzie.
O, okej. Nie wsiądziemy sobie do Fendta. Odpalimy, pojedziemy. Pojedziemy i wysypiemy to. Zobaczymy, jak to będzie wszystko, po ile będzie cena itp. itd. Hop, ok. Jęczmień 59 ton wejdzie. Resztę sobie sprzedam już poza odcinkiem. No sobie wejdę i wyjdę tak jakby. Zobaczycie, bo to nie będę na odcinku tak wchodził, bo to wiecie, odcinek wyjdzie taki, jaki wyjdzie. No nie wiecie, o co mi chodzi, zresztą mam taką nadzieję. Tu niech się sypie, rzepaku mamy strasznie mało, słonecznika też wcale nie mamy, ale cena jest bardzo dobra. Za soję jest słaba cena, ale było ponad 2000 za soję wcześniej, tylko niestety ja mądry musiałem przyspieszyć czas. No i wyszło tak, jak wyszło. Niestety. A dobra, już jest. Włączymy koguty i możemy lecieć. No koguty widzicie bardzo duże są. iPhone'ik tutaj jest, więc gitara się ma. I lecimy na pełnej 80 km na godzinę. Jeszcze przykryjemy to i możemy lecieć. No nie wiem, czy któregoś pola nie zakupimy, bo to jest też również bardzo możliwe, chyba że kombajn zakupię drugi, bo również by mi się przydał drugi kombajn. Choć nie wiem, zobaczymy, jak to będzie z kasą. Zobaczę, ile dostanę za to, w każdym bądź razie. Czekajcie, w dobre miejsce pojechałem, czy nie w dobre? Upsa. To je Colchester to tu, tak? Tak, tutaj. Więc wysypiemy zaraz. Nie to, tylko to. Ok, zobaczymy, ile będziemy mieli pieniążków. Bo ponad 400 tysięcy trzeba na ten nowy kombajn, niestety. To jest bardzo dużo, ale my chyba tyle nie będziemy mieli. Zaraz sprawdzimy zresztą. Kombajny, ile trzeba? 430, no. Niestety. A ja mam 384. Więc tak średnio, ale w sumie będziemy mogli spłacić kredyt. I to jest dobry pomysł, właśnie dobry, bardzo dobry pomysł, żeby spłacić kredyt. 200 tysięcy i będzie gitara siema. Tylko pierwsze dojedziemy na farmę.
I spłacimy. Tu soje będzie bardzo, ale to bardzo dużo. Tak jak już wspominałem. Pracuję, tak, pracuję. Hopa. Hopa, home, okej. Zaraz on tu będzie chyba pełen, o ile się nie mylę. Tak, pełen będzie, więc dobra. HB, okej. Nasypię ja do pełna i się odsypiemy sami. Hop, okej. O, home. Okej. Opsa, zawadziłem. Ale to nic. To nic nie szkodzi. Okej. Hop. Tak, tak. Wszystko jest tak, jak ma być. Myślę, że ten odcinek również się bardzo, ale to bardzo dobrze przyjmie. Okej, ile się nagrywa? Czekajcie, o 10 minut, więc jeszcze dużo czasu. Bardzo dużo. 10 minut dopiero to jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo czasu. Więc w sumie gicik. Co by nie, jeszcze z 15 minut na pewno będzie odcinek trwał. Tylko jeszcze nie wiem, co będziemy robić, no nie, ale coś na pewno. Na pewno zaraz spłacimy kredyt. Hop, okej, tak. I my sobie wejdziemy do sklepu, pobiegniemy i w sklepie odwiedzimy sklep. O, jest tutaj, wejdziemy do banku. Spłacimy w końcu kredyt. Zobaczymy, ile nam zostanie pieniążków. Wątpię, mało. O, jest na 0. 183 tysiące nam zostało, więc za dużo nam nie zostało. No czekajcie, ważne, że kredyt jest spłacony. Tutaj nie trzeba, ale tutaj pasza ogólnie. W tym jest git. Pasza jest git. Mamy 135 obornika, więc rozrzutnik będzie pasowało go zakupić. No w sumie teraz tego go nie zakupimy, ale wejdziemy tutaj, do tego wejdziemy, ok. Hop, odczepimy to. Ile tu mam? Albo wodę pojedziemy zatankować. Dobra, pojedziemy, wodę zatankujemy, bo mają owieczki bardzo, ale to bardzo mało wody. O, tu jest rzepak. Nie wiem, na razie chyba pola nie będę kupował, bo jak sprzedam soję, to będę chciał właśnie zakupić nowy kombajn. Wtedy na dwa kombajny będę jeździł. To w sumie będzie dobry pomysł. Kurde, jak ja tu wycofam, to nie wiem, czy później wyjadę.
No właśnie. Już wiem, że nie wyjadę. Niestety. Trzeba będzie po Fenda jechać, bo nie będę jechał od sklepu. No nie, stop, stój. Oje. Dobra, znowu się tak stanęło. Oj Boże, agro, co ty wyprawiasz? No to jest ta jaskinka? Nie ta. To jest ta druga. Więc niestety znowu tak troszeczkę wyszło jak wyszło. No i zero jest wody. Znowu. Ale no co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Taki urok natury. Więc zapełnimy to tutaj gdzieś niedaleko. Będzie na pewno. I zapełnimy i myślę, że będzie gitara. Siema. No ja się w międzyczasie napiję. Bo my nam chwilę zajmie, zanim tam dojedziemy. To gdzieś tutaj było. O ile się nie mylę. No tak, tutaj. Tutaj tankowałem i tutaj bez problemu wyjechałem. A tam nie mam bladego pojęcia, dlaczego nie wyjechałem. Ale poczekamy, niech nam się tutaj wyleci. Znaczy, niech się załaduje ta woda. Zobaczymy. Malutko ma bardzo. Malutko bardzo ma tych procentów. W kombajnie jest. Tutaj może zostać. My na pociągi wyłączymy. Dobra. No nie gadajcie, że znowu nie wyjadę. No nie, stop. Serio. Serio. No nie mówcie, że znowu nie wyjadę. Może tutaj jakoś. Znowu już po mnie. Bo już nie dam rady. Choć może tutaj wyjechałem, tylko jak dalej przejechać? Może tyłem jakoś wyjedziemy. Choć nie tu, nie tak, nie tak, stop, stop. O Jezu. Stop, ludzie. To poprawimy. Zara coś wykombinujemy. Się zawiesił.
O, wyjechałem. Już wyjechałem, więc git. Git majonez. Uff, na całe szczęście wyjechałem stąd. Dobra, możemy lecieć już normalnie. No więc niestety widzicie, jak to jest z tymi owieczkami. Jutro możliwe, że się pojawi sprawdzanie jakiejś map lub co zrobimy? Lub zrobimy, nagramy, co nagramy? To czeską PGR nagramy. Albo jeszcze ETS-a możliwe. Lub co jutro jest poniedziałek. FIFA chyba na środę wam przygotuję. No możliwe, że na środę będzie FIFA lub na wtorek. Ta kariera, chociaż ona jest mało oglądana, ale ważne, że jest. Mi się ona podoba, ta seria. Wam nie musi, ale mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Ogólnie mówiąc, nie wiem, kiedy będzie jakiś live'ik. Na razie nie mam bladego pojęcia, kiedy będzie live'ik jakiś. No, nie wiem, ale może gdzieś w przyszłym tygodniu się postaram, żeby był jakiś. Hopa, okej. Tutaj to my sobie teraz pokombinujemy, bo w sumie nic nie ma innego do roboty. Tutaj jeszcze nie wiem, co zasieję, ale orka chyba nie jest wymagana. Zaraz sprawdzimy, na których polach trzeba będzie orkę zrobić. Wzrost. Tutaj nie będzie trzeba, a nawieziony. Chyba na żadnym teraz polu nie trzeba będzie orki robić. To jest dobry plan. Właśnie, żeby oreczki nie robić. Ja się będę przynajmniej z tego powodu cieszył, że orki nie będę musiał robić. No. Choć na pewno kombajn lub takiego Fendta drugiego trzeba będzie zakupić. Ale jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Wszystko. Ale mam nadzieję, że się kiedyś dorobię. Jakbym robił codziennie live'y po 3 godziny, tak jak ostatnio, czy tam po 2 i bym wszystko robił na tej serii, tylko tej grał na live'ie, to bym miał pieniążków już bardzo dużo. No nie, codziennie live'y, tak jak Przemson robi, to rany boskie. On ma tam już ponad 120 godzin przegranych. Ja mam w sumie ile ja mam godzin przegrane? Zaraz sprawdzimy. Ja mam godzin przegrane razem 82 godziny. No, więc w sumie też mało tego nie jest, tych godzin. Troszeczkę jest, ale ja dużo rzeczy robię poza live'em.
Widzicie ten głupi błąd, ale no co poradzisz, jak nic nie poradzisz. To nie moja wina, to buguje właśnie tamten Fendt, bo na Czechach tak samo mam. I to on to sprawuje, choć chyba, że kupię, znaczy zmienię tego Fendta na jakiegoś innego. Ale to na razie nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I mam w planach tutaj na tej serii... Na tej serii mam w planach dobić tak do 50 odcinków na pewno, ale tak myślałem nad 80 odcinkami z tej serii. To by było coś wspaniałego jak na mój kanał. 80 odcinków z jednej serii, naprawdę, naprawdę nie pogardziłbym, ale zobaczymy. I tak, ogólnie serii nowej nie będzie, możliwe, że jakaś tam się pojawi z kimś, z jakimś widzem. Znaczy z widzami seria na razie nie będzie. Z widzami jak już to będę grał na live'ach, ale na razie to nie. Bo na razie nie robię często live'ów, jak będę robił codziennie live'y, to wtedy będę grał z widzami. Ale na razie nie będę grał. Nie będę grał z widzami, to jeszcze czas na live z widzami, ale na pewno coś takiego się pojawi. Więc o to się nie martwcie i mi nie zadawajcie takich pytań w komentarzach, bo to naprawdę jest denerwujące, ludzie. <clears throat> I tak, seria jest PGR-u i ta jest realna. Możliwe, że się pojawi z Rafixem na takich średnich maszynach, na polskiej mapie, tak mniej więcej, coś tak gadaliśmy. Ale jeszcze sami nie wiemy, jeszcze się musimy zgadać, zobaczymy, bo raz ja mam czas, on nie ma i to tak wygląda, jak wygląda. No, naprawdę, no i niestety, ale no co poradzisz, jak nic nie poradzisz. No zobaczymy. I będę też chciał tutaj się dorobić tak, żeby mieć praktycznie największe maszyny. Jakbym chciał mieć największe maszyny, to bym już w sumie miał, bo bym pól nie kupował żadnych i nic, czy coś w tym stylu. Dobra, możemy tu puścić pracownika. Wsiądziemy do Fendta i podjedziemy tam, bo już będzie 100%. O Jezu, jakiego mijaka on strzelił. Hop, hop, hop. Hop, okej, ha, okej. Tak niech on się odsypuje, a ja polecę do Deutscha, wezmę Deutscha. Zasiałby coś tu? Czy nie? W sumie zasiać już można siać. Albo jeszcze nie. Jeszcze nie będziemy siali. Tą przyczepę choć w sumie mogę sprzedać, to zaraz sprzedamy. Garaż. Tak. Czekajcie, niech ja to znajdę. O jest, tą sprzedamy, sprzedaj. To też w sumie mogę sprzedać, bo mi jest niepotrzebne. I tyle, a reszta to jest mi potrzebna.
O, tu coś jest, ale to nie wiem, co to jest. Mniejsza o to. Mamy 200 tysięcy pieniędzów. Więc git. Dobra, jedziemy dalej, żniwujemy. Skończymy ten kawałek i skończymy zarazem odcinek. Ale to jeszcze nie, zaraz gdzieś za 5 minut coś koło tego, resztę zrobię na live albo poza odcinkiem. Na pewno soję skoszę poza odcinkiem albo lub na live. Nie wiem, zobaczymy. No zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Że tak wam powiem. Hopa, hopa, hopa. No dobra, jeszcze tutaj pojedziemy. Weźmiemy to małe. Złapiemy i będzie gitara się ma. Łokieć pięta nie ma klienta, że tak wam powiem. <clears throat> Gardło mnie już boli troszeczkę, bo już chwilę nie gadałem. Szczerze mówiąc, to na tej serii nie ma o czym gadać, bo tak na PGR-ze to się zawsze coś znajdzie do gadania, a na tej serii to tak średnio bym powiedział, więc naprawdę ludzie, zadawajcie mi pytanka pod odcinkami, będę wam wtedy bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Oraz pod każdym odcinkiem tam zadawajcie pytanka, bo w sumie bym mógł zrobić Q&A, bo na 500 subskrypcji będzie coś w tym stylu Q&A czy coś takiego, tak plus minus. Q&A, choć nie Q&A. No nie? Na 500 subskrypcji, a to już tuż, tuż. W sumie może być to i nawet za 2 dni, jakbym zrobił 2 dni pod rząd live'a i byłby przyrost takiej subskrypcji jak ostatnio, to naprawdę to by było coś wspaniałego. Choć wątpię, że będzie 2 dni pod rząd live'ik. No ale nie to, kurde. Ale gdybym tak zrobił, to naprawdę by było coś wspaniałego. I co? To by było na tyle dzisiejszego odcineczka. I w dzisiejszym odcinku, jak sami mogliście zauważyć, kosiliśmy soję, zajmowaliśmy się owieczkami, znaczy się wodę, sprzedaliśmy maszyny, spłaciliśmy kredyt, którego już nie będę zaciągał na pewno, bo nie potrzebuję go, bo już będę chciał się sam wszystkiego dorobić. I to by było na tyle z odcinka, więc jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Zostawcie komentarz również, wpadajcie na grupę na Facebooku oraz na fanpage'a. Wszystko macie w opisie, więc do następnego, no i siemaneczko, ludziska.